Kolejny raz w Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 2 imienia Franciszka Dionizego Kniaźnina w Pławach zorganizowano spotkanie integracyjne. My Słowianie, tak zatytułowano to przedsięwzięcie, a celem wydarzenia było przybliżenie mitologii i kultury krajów słowiańskich. Kulturę swoich krajów prezentowali uczniowie pochodzący z Ukrainy, Białorusi i Rosji. Podczas tego wyjątkowego spotkania uczestnicy mieli okazję powrotu do korzeni, a także do wspólnego odkrywania łączących poszczególne nacje cech charakteru, wyglądu, a także świąt, które są obchodzone w krajach słowiańskich. Wielonarodowa społeczność Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 2 celebrowała podczas imprezy fakt bycia Słowianami, podkreślając przy tym umiłowanie wolności, pracowitość, a także urodę i siłę oraz gościnność.
Podczas tego spotkania również rozwiązaliśmy konkurs na rabatę szkolną w ramach projektu edukacyjnego Przyroda bez granic. Na podstawie wszystkich projektów, które wpłynęły od uczniów, a było ich całkiem sporo, stworzymy rabatę edukacyjną w ogródku przed szkołą, na przykładzie której uczniowie będą mogli również prowadzić i mieć prowadzone lekcje przyrody czy biologii.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?